Na stole znajdują się wszystkie elementy potrzebne do mocowania wahacza. To są stare tuleje, to są nowe. Zaraz przymierzymy, czy to będzie pasowało. No. Tu wchodziły ciaśniej. Dobra. To tak. Pierwsza rzecz. Tylko zanim. Jednak, żeby to nie chodziło na sucho i nie było za ciasne. Później tą tulejkę będziemy musieli włożyć w to, a to wszystko tutaj, więc co lepiej, żeby, żeby to chodziło tak jak trzeba. Raz, dwa. Kolejność. Czy najpierw tuleję, czy najpierw to? Nie wiem, jest mi to szczerze mówiąc obojętne. Więc najpierw to. Proszę bardzo, piękny zestawik. Trzeba patrzeć, czy się przypadkiem nie podwinęła uszczelka. Wydaje mi się, że tutaj mogła się podwinąć, ale zaraz to spróbujemy stuningować. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby nie zepsuć teflonowego, w tej teflonowej tulei. Podwinęła się, nie podwinęła się? Zdaje się, że nie. Dobrze. Wydaje mi się, że to jest połowa sukcesu, tylko gitara. To też proponuję nasmarować. Jeszcze trochę. Niestety imadło jest wiekowe, więc może mi się przydarzyć mała katastrofa.
To, że tak ciężko mi się kręci, to nie jest wina tego, że to źle idzie. Po prostu z tyłu zderzak imadła zdaje się opiera o prowadnicę. Ta była nasmarowana, poszła znacznie dalej. Co oznacza, że powinniśmy się zająć tamtą. Gdzie? Weszła znacznie dalej? Ech, chyba nie. Dobra. Tak wyglądają konsole i podnóżki. Niestety złożyłem to dużo wcześniej, więc o, postaram, postaram się to Wam wytłumaczyć. Od dołu idzie guma, blaszka wygięta, tu ma być wyżej, od tamtej strony ma być niżej. Ona jest odpowiednio wyprofilowana. Konsola z tej strony podnóżek znaczy się. Tu jest płaskie, natomiast z tej strony jest zaokrąglone, zaokrąglonym do dołu. Trzpień i zabezpieczenie. Oczywiście tu jest założone odwrotnie. Nie chce mi się tego demontować, bez tego też przeżyje pasażer, bo to akurat są podnóżki yy, pasażera. Tak to wygląda. Też oczywiście lakierowane proszkowo. Proszę bardzo, co tu brakuje? Gumek brakuje. Gumki. To jest odbój stopki centralnej bodajże. No i dobrze. Teraz zakładamy odboje i założymy to wszystko do, do wahacza i do karoserii. Dobra, teraz będziemy montowali wahacz w całości. Cztery miski od wewnątrz i od zewnątrz też muszą pójść. Proszę bardzo. Proponuję to tak zrobić. Tu założyć, tu założyć. Nie no, kurwa, lać mi się chce. Dobra. Miski. Tu jedna, tu druga. Aha. Mam cię. To nie takie proste. Chociaż. Dobra. Są.
Przekładamy. A, moment, tutaj też przecież miska powinna pójść. No właśnie. Miska, wahacz. Ale zrobię coś jeszcze. Zawsze to robiłem, to i teraz zrobię. Żeby to nie tarło jak głupie metal o metal. Yy, nie smaruję gwintu tym. Nie smaruję gwintu, a dlaczego? A zaraz zobaczycie dlaczego. Miska, wahacz, miska. Przyszło. O, dobra. Trzpień wszedł. Oś w zasadzie, nie trzpień. Aż jak ładnie przeszedł. O. Ładnie, prawda? No właśnie. Teraz. Nie dokręcamy do końca, bo tu będziemy musieli złapać jeszcze śrubami. Przecież kierowca też musi mieć podnóżki. Do tego będą takie śruby chromowane, polerowane. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze podkładkę mogę założyć. Oryginalnie nie było tych podkładek, zastanawiam się, gdzie je założyć. Założę je od spodu. O ile je w ogóle założę. Tak jest. To jest ta nakrętka. Podkładka sprężysta.
Jest, jest. Z drugiej strony to samo. Tylko właśnie, tak jak mówiłem, chromowana, śruby polerowane. Doradzam, żeby śruba się nie zapiekła, smar miedziany. W przeciwnym wypadku możecie po prostu nie odkręcić już tej śruby. Niekoniecznie dużo, tam gdzie nakrętka złapie gwint. Jaka pozycja powinna być tych stopek? Szczerze mówiąc, nie wiem. Tutaj jeszcze musimy to wykręcić i dać smaru trochę. Nie wiem. U mnie pewnie ze względu na mój wzrost będą one odsunięte maksymalnie, żebym po prostu miał, wygodnie mógł się podeprzeć. I po kolei teraz dokręcimy wszystkie śruby. Ciężko to jest tak cyrklować, żeby to równomiernie wkręcało się. O, dobra. Jak to chodzi? Teraz. Dobrze, najwyżej się to później popuści. Później te śruby i tak będę, będę przyklejał klejem anaerobowym. Na wszelki wypadek. Dobrze. Teraz do góry nogami. Hop. Przekręcamy. Zrobimy to w ten sposób. Dziewiętnastka klucz, a w zasadzie dwa. Żeby to w miarę symetrycznie było. Jeszcze nie na, jeszcze nie na pełny docisk, bo coś może trzeba będzie poluzować. No dobrze. Podsumujmy, co mamy dzisiaj skręcone. Podnóżki, wahacz. Proszę bardzo. No to co? Tak to, tak to będzie wyglądało. Proszę bardzo.